Witajcie, drodzy internauci, witajcie aktywne Polki, aktywni Polacy. Mam do Was pytanie. Kto tu komu robi prezent? O czym myślę? Otóż nie kto inny, posłuchajcie, jak minister klimatu ogłasza, że będzie budowana w Polsce przez rząd, bo to będzie rządowa, fabryka samochodów elektrycznych. Jest nawet nazwa samochodu, Izera. I tutaj pierwszy cytat z pana ministra. Szersza analiza łańcucha wartości projektu i spojrzenie na niego z perspektywy państwa pozwala dostrzec dodatkowe elementy, które nie są brane pod uwagę przez inwestorów komercyjnych. Najważniejsze są te dodatkowe elementy, które dostrzega pan minister. Teraz co to będzie za fabryka? Łatwo ustalamy, że ta fabryka powstanie we współpracy z niemieckim partnerem i że jednocześnie podstawowy element nośny, podłoga, będzie pochodziła z zagranicy i że jednocześnie trzeba będzie sprowadzić z zagranicy mnóstwo urządzeń, maszyn, wyposażenia, ponieważ my tego nie produkujemy. I na koniec trzeba pamiętać, że będzie kosztowała 5 miliardów złotych. A teraz gdzie powstanie? Powstanie na Śląsku, w Jaworznie. I tam, jak mówi pan minister, bije serce polskiej motoryzacji. A ja się dziwię i pytam, przecież są samochody produkowane w Bielsku, przecież były samochody produkowane w Warszawie, tam już nie bije serce, tam już jest martwo. A teraz dokładnie o co chodzi. Otóż moim zdaniem pod hasłem, że potrzebujemy na to 4 lata, czyli rok po wyborach najbliższych, żeby zbudować fabrykę, wygarnie się z tych unijnych i budżetowych pieniędzy 5 miliardów złotych dla kogo? Dla swoich. Co się zrobi z tymi pieniędzmi? Wiadomo, znikną. Jednocześnie kto się urządzi? No, okaże się, prawda? Ale do tego zrobi się wspaniałą propagandę pod tytułem, że wprawdzie górnicy, my musimy zamykać kopalnię, ale wam chcemy zbudować fabrykę samochodów. Poczekajcie przynajmniej 4 lata, ale wybory są za 3, nie zdążyliśmy za 3, straciliśmy władzę, wobec czego nie ma fabryki. A że pieniądze się rozeszły? Taki pech.
Moi Państwo, jesteśmy świadkiem kolejnego wyczynu władzy. Mówiłem już o tym, że ma powstać Narodowa Fabryka Osocza. Teraz narodowy samochód elektryczny. A dodajmy do tego, że jest projekt pojazdów elektrycznych polskiej fabryki Ursus, którą się niszczy tak. Przez banki, przez rząd, przez fundusze rządowe. Żeby nie powstała, żeby się nie wzmocniła. A jednocześnie próbuje się rozdawać pieniądze na lewo i prawo, a to do Sanoka, który nie jest w stanie wyprodukować autobusu, a to do zagranicznej firmy, która, nie wymienię nazwy, produkuje autobusy kiepskie, ale jeżdżą po Polsce drogie jak nie wiem co. Ale byle nie polskie powstało. I teraz puenta. Wróćmy do pytania. Komu władza robi prezent, o którym tak głośno mówi? Nam, Polakom, czy sobie? Sobie władza robi prezent przez kilka lat z ciężkich pieniędzy za wielkie miliardy złotych i to w czasie, kiedy jest epidemia, kiedy wszyscy jesteśmy w kryzysie, kiedy polscy przedsiębiorcy, ci od restauracji, hoteli, wyciągów, sal fitness są pod ścianą. Taka jest dobra zmiana rządzących. Wzywam przedsiębiorców i wszystkich myślących, nie zgódźmy się na to. Połączmy siły. Dzwońcie do naszej federacji, organizacji polskich przedsiębiorców i pracodawców. Dzwońcie i organizujmy się i przeprowadźmy przez ten dziwny parlament albo doprowadźmy do tego, że będziemy popierać inicjatywę powszechnego samorządu gospodarczego, który pozwoli przedsiębiorcom i myślącym Polakom powiedzieć nie. Nie takim łajdackim projektom. Trzymajcie się.